Dorotka znalazła kolegów.
Ale fajnie.
Ale podobno zjadają bilety.
Nigdy nie dotykałam rogu od tego, on jest taki mięciutki. Ale nie. Ja nie lubię za rogi. No to teraz, jak już się przywitaliśmy z sarnami ze wszystkich stron, to powiemy, gdzie jesteśmy.
Ja nie jestem w stanie wymówić, gdzie jesteśmy, <laughs> więc ja nie powiem.
No właśnie.
Ale na wyspie obok Hiroshimy.
Tak, to jest na M. My Maima. Kojarzy mi się to z Birmą, ale...
Miyajima? Ja już popatrzę i spróbuję to przeczytać.
Generalnie wczoraj dotarliśmy do Hiroshimy, ale mieliśmy bardzo napięty grafik, więc poszliśmy do muzeum yy, bomby atomowej i nic tam nie nagraliśmy, ale to nie były widoki na to, żeby nagrywać też filmy przyjazne dzieciom.
Tak. A wyspa się ta nazywa Miyajimaguchi.
I po muzeum wczoraj pojechaliśmy od razu do hosta. Zjedliśmy tam ramen, który jest otwarty od sześćdziesięciu pięciu lat, który prowadzi mama hosta. I miło spędziliśmy czas z jego dzieckiem, grając w karty.
Bratankiem, czy tam siostrzeńcem.
Siostr- siostrzenicą, siostrzenicą.
Strzenicą.
Dostaliśmy własne mieszkanie, więc te noclegi na couchsurfingu zaczynają wyglądać w ogóle coraz to lepiej. A rano podwiózł nas właśnie na prom tutaj, więc nie musieliśmy jechać dwie godziny pociągiem, tylko pół godziny samochodem. O dziwo tutaj pociąg wychodzi, pociąg wychodzi dłużej niż e, samochód.
Ja nie wiem, to dwie godziny to chyba nie do końca tym pociągiem. Nie wiem, czy to nie było jakiś czas oczekiwania, pokazywało, czy coś takiego.
Wracać będziemy pociągiem, więc się dowiemy. A teraz idziemy na zwiedzanie wyspy.
Idziemy pierwsza kupić coś do picia.
Bo zapomnieliśmy. Główna atrakcja wyspy to ten czerwony, nie wiem co, konstrukcja.
Konstrukcja, ta czerwona konstrukcja. Podobno to jest brama.
Do czego brama?
Do świątyni, która jest tutaj.
O, tu jest świątynia. Tu jest brama do tej świątyni. Wszyscy robią przy niej fotki. Jest w katalogach podróżniczych zawsze, więc idziemy podejść bliżej.
Bliżej nie, bo jest woda po drodze.
Konik w stodole. I dużo ludzi. Hello! Jest i największa atrakcja turystyczna. A tu jest kolejka, żeby sobie zrobić zdjęcie. I się ciągnie i ciągnie gdzieś tam dalej. Tutaj się kończy. Ci wszyscy ludzie czekają na fotkę. Chyba nie zrobimy sobie.
Teraz ja dostałem kamerkę, bo Dorotka zajęta telefonem.
Nie jestem zajęta telefonem, tylko sprawdzam, gdzie w Japonii są pokecentra, bo byliśmy tylko w jednym. I są dwa w Tokio, a powinno być ich dwadzieścia pięć. Coś takiego.
Tak, dwadzieścia pięć.
Nie chcemy ominąć. Po prostu.
To my możemy iść zobaczyć jeszcze raz bramę, tym razem z plaży. Już chyba ostatnie spojrzenie, ostatni kąt. Teraz jest daleko do niej, bo jest akurat przypływ. Ale jak jest odpływ, to można bliżej jeszcze podejść. No tutaj jeszcze jakiś krab chyba w muszli chodzi.
Idziemy sobie po Hiroshimie. A tu takie rybki. Duże. I nawet żółwik. Tylko że nie widać na filmiku. Już gdzieś popłynął. A tam będzie zamek. Idziemy zobaczyć zamek?
Idziemy zobaczyć zamek, chociaż tak naprawdę niestety nie jest to prawdziwy zamek, tylko podróbka, rekonstrukcja. Dlatego, że mm, oryginalny zamek został zniszczony szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez bombę atomową, która została spuszczona na Hiroshimę.
Tak. I dlatego teraz w tym zamku jest muzeum. Zrekonstruowali to, jaki był prawdziwy. Generalnie ludzie po spuszczeniu bomby, jak były tutaj te kamienie po zamku, ruiny, to brali je, żeby budować i odbudowywać swoje domy. Ale zamek, w którym byliśmy ostatnio, w Kumamoto, był prawdziwym zamkiem. Tam faktycznie mieszkał jakiś władca. Chyba Japonia królów nie miała. Nie wiem, co miała Japonia.
Nie wiem jak to... Cesarze, to cesarstwo chyba japońskie, nie wiem.
Cesarze, no w sumie.
Jeszcze raz zameczek, ale nie idziemy do zamku. Pójdziemy do innego. A teraz idziemy do naszego zamku.
Do Dorotkowego zamku Pokemonów.
Tada! Idziemy! Widzisz, powinieneś nagrać szczęśliwą Dorotę. Idziemy
Gdzie idziemy?
do Poké Center. Mam urodziny, ciekawe czy prezent dostanę. W jednym Poké Center było, ale jest na miesiąc.
Ale to nie dzisiaj.
A jest czerwiec. Oni też mają urodziny, dwadzieścia pięć lat.
Nagrywam Dorotkę.
Ten Charizard jest brzydki. Co nie?
Ładniejszy od Psyducka.
Nie, Psyduck jest fajny. Patrzcie, jaki Psyduck. Przypomina tego e, niebieskiego stwora. Taka kaczka była niebieska kiedyś.
Charizard ładniejszy.
I dostałam pokemonowy prezent. Kartkę z życzeniami. Za to, że mam urodzinki, to dostałam bukiecik. I tu jest Q R code, który podobno po odczytaniu pokaże mi, jak Pikachu się cieszy, że mam urodzinki. A jakbym miała ze sobą Nintendo, to jeszcze bym dostała jakiś serial code, ale nie wiem do czego. Ale szkoda, że nie mamy. Może jakiś host będzie miał i pożyczy.
<laughs>